Witajcie, to jest kolejny odcinek z Zagrajmy. Ja jestem Jax. Zagrajmy w Silver, no, Pokemon Silver. No. Już się domyśliłem w miarę, co mam zrobić. Więc wracamy do Cerulean City, tak? Idziemy do Gyma. To było jakoś... Tak? Tutaj? Tak właśnie. I teraz dostaliśmy ten coś do maszyny od tego gościa. Teraz możemy kilka rzeczy zrobić dzięki temu. To się bardzo nam przyda, możemy dać im oni naprawią sobie swój generator. A my będziemy mogli już kilka rzeczy nowych zrobić. Więc same plusy. No, przestań mi tutaj wyskakiwać z kingu. Wracamy. A ty? Nie. Musimy dać chyba temu grubemu. Team 7 za karę dostaliśmy od niego. Zamiast, że pomogliśmy naprawić ten generator, tak jest naprawiony chyba już, więc możemy już chyba lecieć do Lavender Town. Dzięki temu zdobyć Explore Card, czyli coś do swojego naszego radyjka, które budzi Pokemony. Więc lecimy do... Myślę, że teraz można już to zrobić. Więc idziemy najpierw pogadać z tą dziewczynką. Chyba będę mógł już jej dać się. Więc tak, mogę teraz się zamienić z nią za coś za coś, co znam. Vermilion City. Idziemy teraz do tego miejsca, gdzie byłem. To jeszcze było zrobić wszystko w kolei miarę. Dobra. Pokemon Fly, Saffron, Lavender, Vermilion, Saffron to miało być. No i idziemy do niej, żeby zdobyć Magnetrina, no. Ty. Trzymaj.
Dostała sobie tą laleczkę. A ja ruszam dalej. Dzięki temu, że naprawiliśmy coś w radiostacji. No ej, no, nie chcę tutaj Bellsprouta. Posiałem swojego własnego. Więc możemy już obudzić naszego kochanego Snorlaxa. Więc go... Czekajcie, pogadaj. Obudź się. Wake up! Snorlax, wake up! Flame Tower. What is... O, ognisty atak to nie tak za bardzo. Się pyka mu tak. Slash. Jak działa jego slash? Niezbyt dobrze. Ice Punch? Też niezbyt dobrze. Surf. A wiem, co zrobię. Drake. Zabijemy go. Zabierzemy mu leftovers. Ale najpierw mu co zrobić. Acid. Menda. Nie mam Miltena, który się na tym zna. Więc go zabijemy tak, <laughs> jakimiś atakami prostymi. Surf na przykład. Surfem. No tak będzie się uzdrawiał, dopóki nie poczuje potrzeby przestawania, tak? Ja chyba nawet nie mam żadnych pokeboli. No to chyba będzie bez sensu. <laughs> Co miałem jakieś? No nie, miałem tylko Master Ball, więc dzięki temu odblokowaliśmy sobie Diglett Tunnel. Czy jakoś tak Diglett Cave. Diglett Cave albo... No Diglett Cave. <laughs> Diglett Cave. Wspomnienia wracają. Więc teraz możemy dotrzeć do nowego miasta, którym jest... Czekajcie chwilę. Zajmę się tym trenerem, który mnie tutaj gnębi. Więc może jeden z... Lepiej nie. Twinedle. Surf. Żegnaj Beedrill. Podekspiłem Pokemon, który mi nie jest potrzebny. Spoko. Beedrill. No więc Slash. Teraz możemy dotrzeć do trzech miast, mi się wydaje. Nawet do więcej niż trzech. Już jesteśmy wolni trochę. Więc czas ruszyć do sali, gdzie kiedyś tutaj on był. To. No nie, niech był już. Jest dalej. Powinien być przynajmniej. Vinehip.
Ty, Mendo, nie jesteś typem dokładnie. <laughs> Chcę zmienić jednego na drugiego. Dobra, nieważne. Earthquake. Pożegnamy się zaraz. Earthquake. Tak właśnie. Pożegnaliśmy się. Następnym będzie sam lider. Uhuhu. To jest Brock? Żegnaj. Nie uzdrawiam, bo nie mam czym. A ma stal. Więc może tutaj wyjdzie ktoś taki jak Poseidon, który będzie walił slashem. Była Ice Punchem przynajmniej. Ładnie. Surf. Przecież nie wiem, dlaczego używam Ice Puncha, ale dobra. No przestań mnie tak męczyć tym. Tak się zabij, tak. 2 na 3. Kabutops. Surf. To już zadziała do niego dobrze. To jest taki robak <laughs> starożytny, którego znacie. Rhyhorn, no to ten na pewno poleci na hita z surfa. Jakby nie było. 5. level na Poseidona. No i Onix to już jest koniec. Żegnaj. Lider Brock pokonany. Jeszcze pójdziemy po nas. Mamy już 3 odznaki z regionu Kanto, tak dobrze myślę. Więc ruszajmy. Najpierw może skoczymy do tego, co to tutaj Centrum. Ty co tak stoisz tym mendowatym Jigglypuffem? Jungle Puff. Więc nieważne. Może zwiedźmy już resztę tych miejsc. Max Potion. Max Potion. Poison Berry. To jest las? Czy mi się daje, czy tak rozrywki jakieś? Nie denerwować będzie? Flame Tower. Żegnaj. Nie jeszcze? Wow, silny jest. Pyren się trochę... No przestań. Zajęty jestem zwiedzaniem Kanto, no. Nie mędowaty jakiś gość będzie mnie męczył i dzwoni do mnie. Znacie to miasto. Czy zamknięte znowu czym jest, czy nie? Nie, otwarty. Ale pusty, niestety. Więc to jest to miasto. Trochę mędowato, że tak jest. A tu jest, powinno być Idrigo Planet Au.
Dojście naokoło. No właśnie tak. To jest dojście naokoło do Indigo Planetału. Z regionu Kanto. Fearow! Na 7. poziomie. To jest zgodne z tokiem ewolucji, ale to jest nieważne. Ty to powinieneś dać mi TM Gmater, no to bardzo fajnie. No przestańcie mi tutaj nachodzić jakieś pitgeje. Ten to ma... Ła. Sprzątnę ją. A ty mendo. Obudzę się w końcu sam. A nie dodaję żadnych ataków, które by mnie zraniły tak porządnie. No i teraz tak. Nie, jeszcze jeden na kolejka. Żegnaj, Jynx. Gdzie? Ale to dlatego wykorzystam Jacka. Ma 41 poziom, bo on jest bardzo dobrze efektywny na Ektabaza swoim Earthquake'iem. Magmar też nie jest zbyt silny na Earthquake'a. Jack też musi nadrobić levele, których mu brakuje. No przestańcie mi jakieś rataty dwugopoziomowe skiwać. I mamy! To jest rodzinne miasto, to profesora Oaka. Witaj, Oak! Więc tak, może wyruszmy na podbój reszty Kanto. To jest miejsce. Tentacruela można tu złapać. No przestań mnie męczyć, no. Run. Nie chcę mi się z wami walczyć wszystkimi. O, Quagsire. Z Quagsire żegnaj. Confusion. Może zamiast hipnozy. Confusion. <laughs> Octillery. Jakiś dziwny Pokemon typu wodno... To jest wodnego? Nie jestem pewny. Nie znam za bardzo tego Pokemona. Jest dziwny strasznie. Znam go, widziałem go już kiedyś. Wiem, że to chyba jeszcze czegoś tam ewoluuje. To jest taka wersja coś w stylu... Czego no? Coś w stylu... A, Pokecentrum. Coś chyba tą wyspę przebudowali. Trochę. Co tam stoi tak? Uuu.
Co tak stoisz? O Jezu, odleciał. Już nie stoi. Po prostu odleciał. Nie? Tempę trochę. Tam się płynie chyba. Uhu, naokoło. Jezu, jak tutaj dużo jest. I co znowu mi mojego jedynego Sztymendo. Płyniemy ten świat. Mamy tu jakąś wysepkę. Gdzie? Lider jest. Magmakaru, to jest jakiś... Aha, no to wystarczy też moim Poseidon, by go zmieć. No, Karu i mamy nowego Magma. Następnie Rapidash. No to też surf. Podchodząc do tego na luzie. Dobra, następna z moich. Ej, co ty stoisz tak? Tutaj. Będzie tak fly. Cinnabar Island. Tu jeszcze nie byłem. Bo tam się dalej płynie. Płyniemy do następnego gyma. Gdzie brakowało nam dwóch odznak, to jest od Misty jedna. I jedna od oczywiście drugiego. Czyli no przestań tego robić. To proszę bardzo. Mierzymy fly. I co? Taka cwana byłaś? Starmie. Fly. Dobra, nieważne. Dobra, żegnam. HM. Płyniemy dalej. O, i jesteśmy na nowym mieście. Kolejny, tu jest tam kolejny gym. Tutaj urzędował Koga. Oczywiście niewidzialne ściany, które widać. Jak zauważycie, takie małe siwaczne. I są jakieś ninja niby. To jest nie wiadomo, który z nich to jest w końcu ten lider. To trzeba się zastanowić.
Venusaur. To powinien dawać czadu Firen, ale on chyba nie żyje. No. <laughs> Ważne. Swift. Swift. Żegnaj, Venusaur. Mogłeś go uzdrowić. Gdzieś musi być lider. Który to jest lider? Może ona jest liderką? Może? Nie. Swift. Nienawidzę takiego czegoś. Poseidon. Nie no, to jest śmieszne. Zwalić wodnym atakiem teraz tego Pokemona. Teraz rozwalę tego też. Bite. No i ostatecznie to jest Arbok, którego rozwalę z Slasha. No nie, nie rozwaliłem go. Dwa razy trzeba było. Lider jest... Którymś jest liderem w końcu? Haha, znalazłem liderkę. Lider Janine. Ma co po ojcu? Bawić się ninja. To był i pierwsza szkoła jest ninja. Ariados. No to trochę wody mu nie zaszkodzi, co nie? Weezing. Temu też trochę wody nie zaszkodzi. Następny to trujące Pokemony Weezing. Też nie szkodzi mu trochę wody. No i ostatni to Venomoth. A jego protektuje Ice Punchem. I Slashem. I koniec. O to mi chodziło. Żegnaj, kolejna liderko. TM6. Który to jest... Coś tam to jest. Chodzimy stąd. Mamy już kolejnego gyma zaliczonego. Tak jakby. Może do Marta byśmy się wybrali, kupili Ultra Ball i zapali jakiegoś... Nie przeszkadzaj mi, człowieku. Nie działa to na Noctoula. Na atak. Wow. Na atak. Żegnaj, Noctowl. Jest taki silny, z Jackiem nie ma szans. Tu jest gym, tam jest centrum, a tutaj? Zamknięte chyba Safari Zone jest. Tym... Tutaj tak nie ogarniam trochę. Cat. I tu mamy Marta. Więc kupmy sobie trochę Ultra Ball. Z 20 powinno wystarczyć na tą chwilę. Dobra, kupię 30. Wydacham. No 29 wystarczy. Hyper Potiony. No nie jedno.
10. No i nara, ludzie. W tym odcinku zajmę się kolejnymi rzeczami. Może save'a zrobię. Nara, ludzie.